Tuż przed pierwszą turą wyborów prezydenckich doszło do niespotykanej sytuacji. To, co było mówione podczas wcześniejszych wyborów, że może być jakiś nieformalny wpływ na proces wyborczy, na indukowanie wyborców, okazało się prawdą. Internauci oraz dziennikarze znaleźli dowody na to, jak działają firmy, które produkują hejterskie spoty. Wykazali, że internet, profile społecznościowe są zalewane hejterskimi spotami. Spotami skierowanymi do kobiet, do mężczyzn, do różnych warstw społecznych. Między innymi stoi za tym Fundacja Twój Głos jest Ważny. Wystarczy obejrzeć te obrzydliwe spoty, żeby się przekonać, do kogo one są adresowane i na komu mają służyć. Walczono z Karolem Nawrockim oraz ze Sławomirem, ze Sławomirem Mentzenem, a pomagano w ten sposób Rafałowi Trzaskowskiemu. Co ciekawe, ludzie, którzy są właścicielami, którzy są w zarządzie Fundacji Twój Głos jest Ważny, są związani z Małgorzatą Trzaskowską w taki sposób, że jest ona zatrudniona w jednej z firm. To jest oczywiście ogromny skandal. Sprawa została już zgłoszona do pro- prokuratury. Ale czy prokuratura Adama Bodnara, w której pracuje Ewa Wrzosek, wyjaśni tę sprawę? Są duże co do tego wątpliwości. Miejmy nadzieję, że znajdą się prokuratorzy, którzy nie bacząc na kierownictwo, wyjaśnią tę sprawę do końca. Kolejna hejterska sprawa. Kolejna hejterska firma, Akcja Demokracja, wypuściła spoty również uderzające w Sławomira Mentzena i Karola Nawrockiego. Jej szef Jakub Kocjan ma swoją stronę na stronie Urzędu Miasta Warszawa. Urzędu Miasta, w którym prezydentem jest Rafał Trzaskowski. Czytamy na tej stronie, że jest to działacz antyfaszystowski, angażujący się w obronie wolnych sądów. Same peany, a tak naprawdę Jakub Kocjan jest pospolitym hejterem. Inaczej go nie można określić. Warto również zwrócić uwagę na to, że jest on ekspertem NASK-u. Można znaleźć go na wspólnych zdjęciach z ludźmi z NASK-u, na wspólnych zdjęciach z ludźmi z koalicji trzynastego grudnia. Jest to oczywisty skandal i również tutaj jest skierowane zawiadomienie do prokuratury. Co i rusz okazuje się, że w ingerencję w wybory są zaangażowani również ludzie z koalicji trzynastego grudnia, politycy, działacze. Oto oni właśnie rozsyłają te hejterskie spoty. Dlatego trzeba pamiętać, że w tę akcję są zaangażowani ludzie, którzy dostali lukratywne stanowiska od koalicji trzynastego grudnia. I dlatego ważny apel.
Pilnujmy Polski. Idźmy na te wybory. Musimy się zabezpieczyć tak, żeby nie sfałszowano tych wyborów. Zrobiono gigantyczną rzecz. Odkryto, jak usiłowano wpływać na wyborców. Teraz mam nadzieję, że będą pilnowane wybory w komisjach wyborczych, że, będą że będzie pilnowanie liczenie głosów, bo w tej chwili rozgrywa się sprawa najważniejsza. Sprawa o wolną, suwerenną ojczyznę. Powtórzę, pilnujmy Polski.